Kurwa, wiesz co? Zobacz, jak mi z hejterem pójdzie. Jak z hejterem wygram, no to bym mógł, gdybyśmy się złapali w jakiejś kategorii
To jest...
No to nie, to chyba nie zawalczysz z nikim już więcej jak ten.
wagowej.
Bo ze mną przegrasz, no niestety.
No dobra, no mam nadzieję, że masz rację, stary.
Ja jestem pewny strasznie, jestem strasznie pewny, kurde, tego, no.
No bo dużo ćwiczysz, ja wiem, wiem.
Nie, właśnie nie, ale ja mam psychę, ja to wygram.
Dobra, to możemy zrobić zakład dodatkowy o 20 koła, kto wygra.
Tak?
Tak. Ja mogę w to wejść. Dodatkowe 20 koła. Daję ci z gadżet 20 tysięcy, albo ty mi.
Przecinek.
O kurwa. Czyli co, rozumiem, że osoba, która przegra...
20 tysięcy daję drugiej stronie.
Bardzo, bardzo ciekawy ten zakładzie, który...
Odważne, odważne to było, odważne to było.
Odważny, ale tak bez wahania zaakceptowałeś.
20 koła więcej przytulić cacy. A dlaczego miałem się wahać?
No dobrze, to nie, jest większa stawka, dobrze, fajnie, mi się podoba.
20 koła jest w grze dodatkowe, tak więc moi drodzy, oficjalnie Takefun kontra Hejter, waga 7,7, małe rękawice.